Dzisiaj realizujemy w naszej szkole warsztaty o takiej ładnej nazwie Troska o dobro wspólne. Warsztaty są pomysłem w sumie nas, Katolickiego Centrum Edukacji i Kultury w Śremie, ale realizujemy je we współpracy z Unią Gospodarczą Regionu Śremskiego, która w osobie pani Moniki Bulińskiej i całej ekipy bardzo, bardzo nam tutaj pomaga i od strony takiej formalnej też nam spina całe, całe warsztaty, cały projekt. Projekt odbywa się z dofinansowaniem Urzędu Marszałkowskiego naszego. Jak chodzi o tematykę tych warsztatów, to mamy takich pięć sal tematycznych, ogólnie rzecz biorąc. Po pierwsze jest to sala nazwana Przez muzykę do wolności, gdzie nauczyciel szkoły muzycznej, oprócz tego, że prezentuje, że gra na fortepianie, opowiada jeszcze, przybliża uczestnikom postać Ignacego Jana Paderewskiego. Poza tym jest sala zabawa i nauka, gdzie uczymy się, gdzie dzieci uczą się sztuki pisania gęsim piórem i ogólnie pewnej idei, idei promowanych, rozpowszechnianych przez Edmunda Bojanowskiego. Dalej jest sala pracy organicznej związana z Dezyderym Chłapowskim oraz ostatnia sala, sala hymnu związana z Józefem Wybickim. Mamy nadzieję, że dzieci się, młodzież z innych szkół czuje się u nas dobrze. Zaprosiliśmy szkoły tutaj z powiatu śremskiego, jest pięć gimnazjów. Oprócz tego także pięć klas tutaj naszego gimnazjum weźmie udział w tych warsztatach.
Dziś w naszej szkole odbywają się warsztaty, na które przyjechały szkoły z Jerki, z Lubinia, z Dolska, z Książa Wielkopolskiego. Warsztaty są o różnorakiej tematyce. Na jadalni e, uczestnicy próbują pyr z gzikiem. Jest też sala pracy organicznej, e, sala hymnu.
Jesteśmy teraz pod salą hymnu. Dzisiaj musieliśmy oprowadzać uczniów po naszej szkole. Przyjechało do nas kilka szkół, między innymi z Jerki, z Krzywinia. Musieliśmy uczniów zaprowadzić do różnych klas, żeby się po naszej szkole oczywiście nie zgubili. E, tu jest sala hymnu. Uczniowie mogą posłuchać muzyki Józefa Wybickiego. Mam nadzieję, że im się w naszej szkole będzie podobało, ponieważ to bardzo ładna szkoła. Wszyscy tutaj podziwiają nasze mundurki, nasze piękne korytarze i mamy nadzieję, że miło zapamiętają naszą szkołę, bo jednak warto.
Spotykamy się w sali poświęconej błogosławionemu Edmundowi Bojanowskiemu. Jest to sala, która prezentuje takie warsztaty z kaligrafii. Dla Edmunda Bojanowskiego niezwykle ważne było wykształcenie. Zdawał sobie sprawę, że w tych czasach trudnych dla Polski, w czasach zaborów, odzyskanie niepodległości będzie możliwe właśnie tylko w sytuacji, kiedy w Polsce będą żyli ludzie wykształceni. I to wykształcenie chciał zanieść, jakbyśmy tutaj sparafrazowali Mickiewicza, pod strzechy, czyli w tych swoich ochronkach wiejskich uczył dzieci pisać, czytać, takie najbardziej podstawowe wykształcenie starał się im przekazać. I my dzisiaj na tych warsztatach właśnie prezentujemy młodzieży, która nas odwiedziła, kaligrafię, czyli sztukę pisania, sztukę pięknego pisania. Będą mieli możliwość napisania piórem gęsim, taką stalówką przymocowaną do patyczka, żeby było klimatycznie, jak tutaj określiliśmy. I takie pierwsze próbki właśnie tego pisania, pięknego pisania kaligraficznego otrzymają. Trochę nam patronuje tutaj takie hasło, że kaligrafia rodzi olbrzymów, czy pisanie rodzi olbrzymów, tak? Pokora rodzi olbrzymów, bo do pisania kaligraficznego potrzeba jest bardzo dużo pokory, bardzo dużo cierpliwości, a to są dwie takie cechy, które chyba wszyscy wielcy ludzie mają.
To musiał, słuchajcie, to napisał i trzy literki A, cztery. No mamy, słuchajcie, warsztat powinien mieć czterdzieści godzin, nie? A my mamy dwadzieścia trzy minuty. Więc mamy literkę A. Jeszcze raz, popatrzmy. Raz. Płynne ruchy. I z dzióbkiem tutaj, zawrotka. Teraz literka B. Uwaga, literka B. Popatrzmy na literkę B. Ona gdzieś tam dalej jest, bo ją się troszkę inaczej pisze. Literka B są dwa ruchy też, ale jeden jest bardzo długi. Widzicie, laseczka tutaj i podejść. Z tym, że nasze zafajdane pióra już nie pozwolą na dwa ruchy. Myślę, że jeden ruch będzie tu w dół, potem zabranie, drugi i trzeci, prawda? Bo trzeba by je wyczyścić, żeby więcej nabierały tuszu, więc... Ba, no kurczę, ten ma dalej. Ten ma w ogóle plastyczne zdolności, tak.
A, B, C.
Naprawdę.
Mi nie wyszło. Ja piszę po polsku, proszę pana.
Po polsku. Ale słuchaj, to jest polski alfabet, to znaczy
My jesteśmy, moi drodzy, wszyscy w jednym alfabecie, znaczy wszyscy, większość krajów europejskich ma alfabet łaciński.
Anglia, czy cała Europa właściwie prawie.
A u mnie są jakieś cudowne dwa. Tak.
Bardzo ciekawą literkę, popatrzcie kochani. Taka ciekawa literka dzisiaj jest tak niepisana, ale nie pani Dookoła dzieci tak pisał literkę.
Ciekawostka właśnie, literka K pierwsza była pisana. Może jeszcze tak się pisze, niektórzy tak piszą. Dziadek, może kogoś babcia tak pisze? Ja tak piszę. Niektórzy sami tak piszą właśnie. A te, to K pochodzi właśnie z wczesnośredniowiecznego, późnośredniowiecznego, czy tam renesansowego pisma italika. Z tym, że pamiętajcie, ma u was y, tyle się nie zmieści tuszu na zabrudzonych którach, więc tu będzie jeden ruch, tu będzie ruch, tu będzie trzeci, nie? Mieści, mieści. Mieści się, czasami jak ma jest w miarę czyste, to tak. Ładnie, ładnie, tu nie dociągaj. Pamiętaj,
A moje nie. A, B, C, D.
Tematyka naszych warsztatów poświęcona jest Dezyderego, Dezyderemu Chłapowskiemu, który uchodzi za prekursora pracy organicznej na terenach Wielkiego Księstwa Poznańskiego. Także uczniowie mają okazję poznać sylwetkę generała Chłapowskiego, jego losy wojenne, lata młodzieńcze, udział w różnych wojnach właśnie, a potem jego działalność związaną z pracą organiczną. Dodatkowo prezentujemy filmy, które e, nagrane zostały w naszej szkole, związane właśnie z sylwetką Dezyderego Chłapowskiego i uczniowie mają okazję rozwiązać łamigłówki poświęcone właśnie działalności Chłapowskiego.
Ma! Tak ją go pokochała i cieszą się, że jest taki. I przyznam się szczerze, nie chcę, by się zmienił. Dzieci kochane, to pani Emily. Przywitajcie się po francusku. Pani z Paryża do was przyjechała. Bonjour, dzieci. A gdzie pan francusku uczy? Mąż dużo po Europie podróżuje. Ba, to i dzieci język znał. Wieczorami dużo po francusku rozmawiamy. A jak to ojciec jest? Kochanym i wymagającym. Wie pani, jak to z ojcami bywa. Udaje, że się oburza, gdy coś o niego myślisz. Ale głębi ma serce i oddałby je za nie, gdyby potrzebował.
Chcielibyśmy Wam przybliżyć życie i działalność tego wielkiego człowieka. Zapraszamy do prezentacji. Przepraszam. Chłapowscy pochodzili z Chłapowów z Wielkopolski, herbu Dryjan, taki piękny herb mieli.
Dezydery Adam Chłapowski urodził się dwudziestego trzeciego maja tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku w Turwi. Pochodził z zamożnej i znaczącej rodziny. Matka, Urszula Moszczańska, była córką wojewody inowrocławskiego. Natomiast ojciec, Józef Chłapowski, pochodził też z zamożnej rodziny. Był dziedzicem majątków ziemskich. Odziedziczył je po dziadku i ojcu, który był wojskowym. Jak to w dawnych czasach bywało, młody człowiek, który urodził się w zamożnej rodzinie, miał możliwość podróżowania. I tak młody Józef Chłapowski był w Berlinie, był w Moskwie, był też w Paryżu. I w Paryżu rozkochał się wręcz w wystawnym, wytwornym życiu. Po ślubie z Urszulą osiadł na wsi w Turwi i początkowo pomnażał majątek odziedziczony. Dokupił księstwo, dokupił starostwo kościańskie z miastem kościanym, dokupił folwarki, dokupił pobliskie wsie. Ale tęsknił za życiem w Paryżu, tęsknił za tamtym stylem życia i próbował ten styl życia przenieść na warunki turewskie, na warunki wiejskie. Takim przykładem jest karnawał tysiąc osiemset dwunastego roku, kiedy Józef Chłapowski, uwielbiający bawić się, zorganizował kulig na pięćdziesiąt cztery sania, sanie. Później wszystkich gości zaprosił do dworku, tam biesiadowali, były tańce, był po prostu bal. Na to wszystko trzeba było pieniędzy, więc zaczął tracić majątek, który odziedziczył i pomnożył. Teraz wydawał z nawiązką te posiadłości.
Pozwolicie, że przedstawię. Pani Marzena Karcz reprezentuje Szkołę Podstawową imienia Józefa Wybickiego w Manieczkach. Moje nazwisko Maciej Włodarski. Ja reprezentuję Szkołę imienia Hymnu Narodowego. Taka ciekawa nazwa, bo do niedawna byliśmy jedyną szkołą imienia tego, hymn, tego imienia w Polsce. Dzisiaj są już dwie szkoły, bo Gimnazjum Społeczne z Gdańska również takie imię niedawno przyjęło. Bardzo ciekawe imię, o tyle fajne, że wszystko można w to imię wrzucić. I nie mamy problemu z obchodami Dnia Patrona. To tak na marginesie. Ale nie będziemy mówić o patronie, chociaż jest związany jakby z tematem dzisiejszej, dzisiejszej prelekcji. Naszym celem jest poznanie hymniki narodowej. Dlaczego, dlaczego uważam ten temat za bardzo ciekawy? Bo ja mam taką teorię. Gdzie jest dwóch Polaków, tam są trzy zdania. Również w kwestii hymnu narodowego. Gdybyśmy pozbierali wszystkie pieśni, które kiedyś uważane były za pieśni hymniczne, no to mamy, to pewnie gruby śpiewnik by powstał, jest ich co najmniej kilkadziesiąt. A zaczniemy od wyjaśnienia pojęcia hymn.
Prawda, jakie wymowne słowa? Tematem moich warsztatów jest przedstawienie młodzieży dziejów polskiego hymnu narodowego, począwszy od pierwszych, najstarszych pieśni, o której wspomina już Gall Anonimasz, poprzez wszystkie epoki i wszystkie odmiany pieśni, od pieśni religijnej, rycerskiej, poprzez pieśni patriotyczne poświęcone monarchii. Całość zamknięta jest w takim trzydziestominutowym pokazie multimedialnym, uzupełnionym, ilustrowanym nagraniami. No niestety ze względu na <laughs> mały czas są tylko fragmenty nagrania, szkoda. Powstał. Dzisiejsza wersja mówi o tym, że był napisany na prośbę i na zamówienie Jana Henryka Dąbrowskiego, twórcy Legionów. Wcześniej mówiło się o tym, że Józef Wybicki, poruszony tą ideą polskości na obczyźnie, widząc polskie barwy, polskie orły, słysząc polską mowę, poruszony tym wszystkim siadł i pewnej nocy stworzył tę pieśń. Pieśń ta dotarła bardzo szybko na ziemię polskie, ale wyglądała i brzmiała zupełnie inaczej niż dzisiejszy nasz hymn. Posłuchajcie zapisu z roku tysiąc osiemsetnego, czyli cztery lata zaledwie po powstaniu pieśni. Najprawdopodobniej brzmiała tak.
Wykłady, właściwie trudno to nazwać wykładami, to są mini wykłady. Mam się zmieścić w czasie trzydzieści minut i opowiedzieć o postaci Ignacego Jana Paderewskiego, co jest dosyć ciężkim zadaniem, bo jest dużo materiałów na, na jego temat, ponieważ było, było to postać wielkiego formatu i bardzo charakterystyczna postać dla no, właściwie całego dwudziestego wieku. I jest wielką sztuką wybrać te elementy, które są najbardziej istotne, ale jednocześnie tak powiedzieć to, żeby zaciekawić młodych słuchaczy i żeby coś z, z, jego, z postaci Paderewskiego zostało w ich głowach. Więc to jest no, zadanie szalenie trudne.
Tutaj ważne wydarzenie dla nas, Wielkopolan, ponieważ Paderewski przyjeżdża do Poznania w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to jest dwudziestego szóstego grudnia, i wygłas-, wygłasza płomienną mowę do tłumu zgromadzonego na Placu Wolności, a wygłasza z hotelu Bazar, właściwie z balkonu hotelu Bazar. Pewno część z Was jeździ do Poznania, wiecie mniej więcej, jakie to jest miejsce. To jest właściwie ścisłe centrum Poznania. Ta ulica w lewo to jest ulica właśnie Ignacego Jana Paderewskiego, ona idzie do Starego Rynku. Kojarzycie to miejsce pewno, tak? To właśnie z tego hotelu przemawia Paderewski do tłumu i jest właściwie bezpośrednią przyczyną, Paderewski stał się bezpośrednią przyczyną wybuchu Powstania Wielkopolskiego i co warto zawsze podkreślać i zaznaczać, że Powstanie Wielkopolskie zakończyło się dla nas ogromnym sukcesem. dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego rok w imieniu narodu i władz państwowych Paderewski złożył podpis na traktacie wersa-, wersalskim, który niejako kończył oficjalnie pierwszą wojnę światową. I e, swoją znakomitą kolekcję obrazów, rzeźb, medali, monet i rysunków przekazał w testamencie Muzeum Narodowemu w Warszawie. W testamie-, w testamencie napisał znamienne słowa godne wielkiego człowieka.
Jestem Aleksandra Kraśniewska, przyjechaliśmy z Krzywinia. Mieliśmy już zajęcia z kaligrafii i z muzyki. Wykład był o Janie pa- o Paderewskim i był bardzo ciekawy. Jedzenie też przepyszne i ogólnie bardzo ciekawe zajęcia.
Jedliśmy pyr z gziką. Byliśmy, pisaliśmy pismem. I byliśmy, mieliśmy przedstawienie o Paderewskim.
Bardziej mi się podobało na, kali na kaligrafii, ponieważ mogliśmy tam zrobić coś wspólnie i się dowiedzieć czegoś o przedmiotach, które były dawniej w szkołach.
Podobało mi się najbardziej, jak grali na fortepianie i na skrzypcach. Można było się dowiedzieć o panie Janie Paderewskim. Ogólnie było fajnie.
To my jesteśmy z Dolska. Chodzimy do gimnazjum imienia Powstańców Wielkopolskich. Na ostatnich zajęciach rysowaliśmy, mówiliśmy o kaligrafii, rysowaliśmy piórami.
O Dezyderze, bo jest konkurs niedługo i no, mogliśmy nie posłuchać trochę.
Chciałyśmy jeszcze, jak pan grał na pianinie na przykład. To też było fajne.
Wszystko się podobało. Najlepszy był obiad.
Dobrze.
O, ostatni kurs, czyli o historii. O naszym hymnie.
Według mnie też o historii.
A szkoła muzyczna była najlepsza i obiad.
Dzisiaj ciekawe było kaligrafia. Tak, że mogliśmy rysować tymi piórami. I zrobiliśmy różne, napisaliśmy na tych kartkach różne nasze imiona i tam mieliśmy narysować różne te. I, konc, i jak pan grał na fortepianie.
Najbardziej mi się podobały te zajęcia. Było super, polecam.
Bardzo podobało mi się e, zajęcia e, o Edmundzie Bojanowskim, kiedy pisaliśmy e, gęsim piórem i stalówką.
Byłem na spotkaniu o Ignacym Janie Paderewskim. Bardzo podobało mi się to, że komponował utwory na wysokości Mozarta. I bardzo dziękuję za to spotkanie. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało.
Według mnie najciekawsze z tych wszystkich zajęć, na których byłem, najciekawsze było ta kaligrafia z panem Andrzejem, z panią Iwoną. Z- zawsze jakaś te, jakieś nowe umiejętności przy, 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 przybyły do nas.
Ciekawe było to, że mieliśmy dwa rodzaje piór. To takie pióro takie zwykłe i metalowe. Mieliśmy też... Mm, mieliśmy kartki, mieliśmy kartki, na których rysowaliśmy, pisaliśmy. Mieliśmy też za zadanie w, opracować mm, jakby swój rodzaj, swoją czcionkę. I według mnie to było jedno z tych ciekawszych zajęć.
Ja byłem na warsztatach o naszych sławnych Polakach, o, głównie o Paderewskim, o, no, o Ignacym Paderewskim.
Bardzo podobał mi się e, sala Ignacego e, Paderewskiego.
Tak, piękny utwór, Menuet
ponieważ zaczę, zaczęli, zaczęli e, prezentację pięknym utworem. E, potem była dobrze przygotowana prezentacja i zakończone też utworem razem ze skrzypcami.
Zgadzam się z moim przedmówcą.